Pokojówka prosi chlebodawczynię o pożyczkę. Na pytanie o powód przytacza argumenty. Po pierwsze, prasuję lepiej od pani. A kto powiedział, że prasujesz lepiej ode mnie? Pani mąż. Aha. Po drugie, gotuję lepiej od pani. A kto powiedział, że gotujesz lepiej ode mnie? Pani mąż. Naprawdę. A trzeci powód jest taki, że jestem w łóżku lepsza od pani. Czy mój mąż tak powiedział? Nie, proszę pani, to opinia ogrodnika. W czasie mszy facet szeptem pyta osoby obok. Jakie jest tu hasło do Wi-Fi? Jezu Chryste, człowieku! Ze spacjami czy podkreślnikiem? Mija już dziesiąty dzień, odkąd zaginęła moja żona. Policja mówi, że mogę spodziewać się najgorszego. Wyciągnąłem więc jej rzeczy ze śmietnika. Kochanie, co chciałabyś na urodziny? Rozwód. Nie planowałem wydawać aż tyle. Dlaczego kobiety żyją dłużej niż faceci? Bóg doliczył im czas na parkowanie. Rosjanie mają swój, jakże różny od japońskiego czy chińskiego, ceremoniał parzenia herbaty. Polega on na szukaniu po całym mieszkaniu czystej szklanki. Tato, chciałam ci powiedzieć, że jestem zakochana. Adama poznałam na eDarling, potem zostaliśmy przyjaciółmi na Facebooku, często gadaliśmy na WhatsApp, teraz oświadczył mi się przez Skype. Córeczko, wobec tego weź ślub na Twitterze, dzieci kupcie na eBay, a jak ci się mąż znudzi, to wystaw go na Allegro. Żonie zachciało się w naszym życiu seksualnym. No to mamy nowego ogrodnika i nową opiekunkę do dziecka. Wpada koleżanka do drugiej koleżanki na chatę i zagaduje. Co u ciebie tak posprzątane? Internet nie działa?
Czy to prawda, Bill, że zapytałeś Michelle, czy chce spróbować trochę białej czekolady? Ale Barack, nie miałem nic złego. Bill. Patrz mi w oczy. Rozmowa kwalifikacyjna. Ma pan wyjątkowo duże oczekiwania finansowe jak na kogoś, kto nie ma żadnego doświadczenia w naszej branży. Tak. To dlatego, że będę musiał włożyć wyjątkowo dużo pracy i wysiłku w to, żeby zrozumieć, czym miałbym się zajmować. Kobiety zaburzają nawet prawa fizyki. Im są cięższe, tym łatwiej je poderwać. Misiaczku, czy uważasz, że mam jakieś wady? Masę, to znaczy? Jakie dokładnie? Przecież powiedziałem, masę. Podczas pierwszego dnia praktyk młody student medycyny na specjalizacji z proktologii odkrył, gdzie w Polsce jest prawo i sprawiedliwość. Nie ma kobiet idealnych. Są tylko takie, które potrafią nam przesłonić swoje wady swoimi cyckami. Żona dzwoni do męża. Kochanie, w naszym samochodzie oderwało się lusterko. Jak to? Samo się oderwało? Policjant w protokole napisał, że dachowałam. Wielką zaletą kochanki jest to, że można jej się wyżalić o wadach żony. Spróbujcie natomiast wyżalić się żonie o wadach kochanki. Spojrzałem w jej piękne oczy i nagle poczułem silne ukłucie w sercu, przyspieszony oddech, zawroty głowy i nagłe skurcze żołądka. Zdałem sobie sprawę, że wsypałem prochy do złego kubka. Antoni stłukł lustro i strasznie się zmartwił, że czeka go siedem lat nieszczęść. Jak się okazało niepotrzebnie, jeszcze tego samego dnia rozjechała go ciężarówka. Cycki są dowodem na to, że mężczyźni potrafią skupić się na dwóch rzeczach jednocześnie.
Kiedy przed ślubem wspominałem, że marzę o wielkiej rodzinie, nie chodziło mi wcale o to, żebyś pięć lat później ważyła sto kilo. Minęły czasy, kiedy kobiety gotowały jak ich matki. Teraz kobiety piją jak ich ojcowie. Czy kiedykolwiek obudziliście się i pocałowaliście śpiącą obok osobę na znak niepohamowanej radości, że nadal żyjecie? Niedawno tak zrobiłem i teraz mam banę na te linie lotnicze. Co może być gorszego dla faceta, niż znalezienie dziury w swojej prezerwatywie? Znalezienie prezerwatywy w swojej dziurze. Dziadku, chcesz obejrzeć ze mną mecz? A kto gra? Austria, Węgry. A przeciwko komu? Po tym, jak wnuczka wydoiła krowę w dwie minuty, babcia nabrała podejrzeń, że ta wcale nie pracuje w mieście jako nauczycielka. Synek pyta. Mamo, a dlaczego moja ciocia ma na imię Róża? Ponieważ twoja ciocia lubi kwiaty. A ty co lubisz, mamo? Przestań zadawać głupie pytania, Wacuś. Rozmowa kwalifikacyjna. Proszę opowiedzieć coś więcej o sobie. Wolałbym nie, ponieważ naprawdę zależy mi na tej pracy. Myślisz, że jesteś oryginalny, wyjątkowy? To spróbuj wybrać sobie login na Gmailu. Matka z plaży woła do kąpiącego się synka, Jasiu. Nie wypływaj za daleko. Dobrze, mamo. Przecież płynę na nadmuchanej dętce. Matki to nie uspokaja i zwraca się do męża, idź i go wyciągnij na brzeg, albo pilnuj w wodzie. Jego życie zaczęło się od pękniętej gumy i nie chcę, żeby tak się skończyło.